Mam oczywiście teraz dylemat, bo jeszcze bym chętnie pochodziła tutaj po lasach w okolicy miejscowości Brody. Niestety jednak dzień nie chce się rozciągnąć i po czwartej w lesie robi się ciemno, więc będę się przenosiła już do Borów Dolnośląskich. Mam stąd jeszcze około czterdzieści pięć minut jazdy, tak mi się wydaje przynajmniej. Zaraz zobaczymy na nawigacji. Z powodu remontów dróg dojazd z Brodów w Bory Dolnośląskie zajął mi nie czterdzieści pięć minut, a półtorej godziny. Nie wiem, może zabrali się wreszcie za remont betonowej A osiemnaście, naszej wizytówki Welcome to Poland, albo może jakichś innych tras. W każdym razie jestem już tutaj koło miejscowości Ławszowa i mam nadzieję, że ta traska była tego warta. Aut jest po prostu jak na jakiejś giełdzie samochodowej, także zaraz zobaczymy. Warto to było przyjechać chociażby po tego jednego. Oczywiście mam nadzieję, że będzie o wiele więcej. Ale o co mi chodzi właściwie? Chodzi mi o to, że w Lubuskim podgrzybki już nie są takie ładne, już są raczej takie średnie. Trudno już trafić na takiego prześlicznego zamszowego, jak ten tutaj. Więc radość jest ogromna, taka jak w pierwszym dniu mojego urlopu pod Zieloną Górą dwudziestego drugiego października. Prześliczny podgrzybeczek. Mam nadzieję, że będzie takich dzisiaj dużo. No i oczywiście ostrzę sobie też ząbki na prawdziwki tutaj w moich sprawdzonych lasach. Niedługo kończy się sezon i naprawdę bardzo chciałam jeszcze raz zobaczyć takie podgrzybki z najgórniejszej półki, najpiękniejsze, młodziusieńkie, rosnące tutaj blisko siebie, w większym skupisku. To serio jest moje marzenie, które się w tej chwili realizuje i naprawdę warto było się tutaj dzisiaj wybrać. Opatrzcie na te. No to jest po prostu autentycznie moje ogromne marzenie. Znaleźć jeszcze takie piękne podgrzybki. Superowe. Dzisiaj w takim razie marynuję prawie wszystkie zielonogórskie, Boże co ja gadam, lubuskie, gubińskie podgrzybki. Udało mi się porozdawać, a właściwie mojej siostrze się udało porozdawać swoim znajomym, sąsiadom. No patrzcie.
Kapitalne miejsce, kapitalne. Bardzo się cieszę. Słuchajcie, jest fantastycznie. Koszyk bardzo szybko zapełnia się podgrzybkami. Pozbierałam trochę na szybko, ale idę dalej, bo nie chcę ze sobą nosić jakichś ciężarów przez dłuższą drogę, którą planuję przejść. Najwyżej sobie tam jeszcze wrócę. Mam nadzieję, że to nie jest jakiś jednorazowy lasek dobry grzybowo. Zaraz zobaczymy. Idę na razie obczaić miejsca prawdziwkowe. Lecę dzisiaj przez ten las dosyć szybko, bo przyjechałam tutaj dopiero o trzynastej dwadzieścia i grzybów jest, słuchajcie, naprawdę dużo i wygląda na to, że wystartowały one tutaj po prostu kilka dni później po grzybach w Lubuskim, bo są te podgrzybki młodsze i jeszcze takie piękne właśnie zamszowe. No i widzicie, wystarczy przyjechać o trzynastej trzydzieści, chodzić wcale niedaleko od drogi, a też się znajdzie. Wkraczam powoli do strefy prawdziwkowej i zaraz się okaże, czy będzie się tutaj dzisiaj działo coś ciekawego, czy mogę wracać na podgrzybkową taśmę. Jest pierwszy prawdziwek, ale powiem Wam szczerze, że przeszłam już sporą część tych lasów i na razie jest to właśnie dopiero pierwsze prawdziwkowe znalezisko, więc nie wiem, co będzie dalej. Podgrzybki naprawdę świetnie dopisują, natomiast z prawdziwkami nie wydaje się to zbyt obiecujące. Ale jeszcze nic straconego. Jest drugi. Ten młodszy, fajny. Także nadzieja moja wzrasta i rozbudza się. Zobaczymy zaraz, co dalej. Aha, ja już widzę następnego, widzicie? Pięknie się tu zakamuflował w tych dębowych liściach. No to super, rozkręca się fajowo. A to dość ciekawe, bo w pierwszym lesie prawdziwkowym nie było ani jednego, a one są bardzo podobne, więc myślałam, że po prostu dzisiaj nie będzie. To całe szczęście, że nie przymuliłam całkowicie w tych podgrzybkach. Koszyk robi się już bardzo ciężki. Super, jeszcze tutaj oglądam ten lasek.
I jeszcze jeden, czwarty. Fajnie, że mały. To daje nadzieję na to, na przyszłość, że jeszcze wyrosną. Bo chyba przyjadę sobie tutaj jeszcze w sobotę. Wszystkie były zdrowe. Ten pewnie też taki będzie. No taki sobie zdrowy, trochę jednak musiałam go pociachać. A tu zobaczcie koszyk. Za to dobrze, że sobie nie odeszłam od razu, bo tuż obok. No i to jest taki, jaki lubię najbardziej. Taki maluch fajny. Patrzcie tu na niego, jak świetnie wygląda w tym jesiennym anturażu, w tych liściach. Cudowny. Przy okazji, słuchajcie, serdecznie Wam polecam taki wynalazek, jaki tu mam. Ogrodnicy pewnie to znają. Takie nakolanniki. Ciągle tutaj klęczę albo się pokładam na ziemi, żeby zbierać te grzyby, albo żeby robić zdjęcia. Dzisiaj co prawda nie robię zdjęć, bo mam bardzo mało czasu. Ale widzicie, jakie to jest już mokre, brudne. Dzięki temu naprawdę można wyjść z lasu w suchych spodniach, więc jest świetna sprawa, polecam naprawdę. Cały czas chodzę tutaj po tym lasku i trafiają się piękne prawdziweczki, a mam jeszcze jeden taki las do sprawdzenia. Jest piętnaście po trzeciej. Ekstra. dwudziestego ósmego października, a w Borach Dolnośląskich sezon trwa w najlepsze. Fakt, że zaczął się bardzo późno. Byłam tutaj może ze dwa tygodnie temu i kompletnie nic się nie działo, było tylko trochę maślaków. Ale z drugiej strony fajnie, że na koniec sezonu jeszcze można przeżyć naprawdę takie fajne wyjście do lasu. Super. Dobrze, że się jeszcze przejaśniło. Jeszcze będę miała z dziesięć minut więcej w lesie. Tu jest ten trzeci las o podobnym charakterze, co wcześniej w nim znalazłam prawdziwki z takimi małymi dębami, pojedynczymi bukami, z sosenkami. Po prawej stronie są brzuski. Zaraz zobaczymy, co tutaj się dzieje. No i niestety w tym trzecim lesie nie było żadnych prawdziwków. Za to namierzyłam czwarty taki sam las, którego wcześniej jakoś nie zauważyłam, chociaż koło niego przechodziłam. I tutaj na pocieszenie ładny młody prawdziweczek. Wygląda na w ogóle zebranego, zerwanego. Hm. Ale jest zupełnie twardy, wygląda świeżo. Super śliczny.
Borowiczek szlachetny. dwudziestego ósmego października, Bory Dolnośląskie, okolice miejscowości Ławszowa. Całkiem przyjemne zbiory. Ja niestety musiałam dzisiaj pędzić, bo miałam mało czasu w lesie, ale spokojnie można by nazbierać spore ilości podgrzybków. Trafiłam też na jedno bardzo fajne miejsce z prawdziwkami. Podgrzybeczki są młodziusieńkie. Wydaje mi się, że wystartowały trochę później niż w Lubuskim, więc myślę, że na weekend warto się tutaj jeszcze wybrać. Pozdrawiam, Marianna z bloga pieprznik kropka p l.